Witamy Was bardzo serdecznie. W naszym cyklu Znani i Lubiani czytają i namawiają Was do czytania książek. Wystąpi dzisiaj przed Wami Andrzej Kamiński, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olecku. Wysłuchajcie opowieści o szóstej skarpetce i później narysujcie przepiękny rysunek, wyślijcie go na Messengerze do pani Wioli i pan dyrektor ufunduje super niespodziankę dla autora najpiękniejszej pracy. Ja dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.
Dzień dobry wszystkim. Opowieść o skarpetce szóstej, która zwinęła się w rożek i przysiadła na krzaku różanym, a potem wygrała konkurs na najpiękniejszy kwiat. Jedna z czerwonych, jedwabnych skarpetek, a dokładnie rzecz biorąc lewa, uciekła z kosza z brudną bielizną właściwie bez powodu. Mama uwielbiała nosić te prześliczne otuli stopki. Otuli stopka to inaczej skarpetka, inaczej damska, inaczej męska. I nawet specjalnie podwijała dżinsy, żeby kawałek było widać. Dbała o nie bardzo. Prała wyłącznie w różanych płatkach mydlanych i tak dalej, i tak dalej. A jednak czerwona, jedwabna lewa uciekła, nie oglądając się na swoją siostrę bliźniaczkę, która załamywała piętę z żałości. Wróć, siostrzyczko! Nie mogę, coś mnie gna i gna, odkrzyknęła, nim znikła w dziurze pod pralką. Korytarz zaprowadził ją na sam środek ogródków działkowych. Ach, pomyślała jedwabna skarpetka, gramoląc się ze studzienki kanalizacyjnej na wysypaną żwirkiem ścieżkę. Wreszcie otoczenie, które do mnie pasuje. I ruszyła działkową alejką, mijając starsze panie przycinające migdałowce albo zbierające z krzaczków białe porzeczki. W pewnej chwili zauważyła wytworną damę w turkusowej sukni, która z bardzo zatroskaną miną przyglądała się różanemu krzewowi. Wzdychała, kręciła głową i ocierała spływające po policzku łzy. Cóż się jej stało? Zastanawiała się skarpetka, podziwiając idealnie wypielęgnowany ogródek, w którym rosły najpiękniejsze kwiaty lata. Dalie, cynie, marcinki, floksy, groszki pachnące, no i róże. Żaden z gospodarzy ogródków działkowych nie miał tak dorodnych różanych krzewów. Sekret pani generałowej, bo starsza pani w turkusowej sukni była wdową po generale, poległ na tym, że wrzucała pod różane krzaki kostki od kurczaka. Róże o wiele bardziej lubiły takie kąski niż nawóz w postaci specjalnego granulatu z pudełka i w zamian odpłacały się imponującymi kwiatami. Cóż, kiedy ta dieta dość nietypowa, jeśli chodzi o kwiaty, dawała efekty uboczne.
Otóż różane krzewy po prostu walczyły ze sobą jak zawistne koguty. Kiedy nikt nie widział, rzecz jasna. Wieczorem zaczynały intensywnie pachnieć, a potem wysuwały ku sobie kolczaste łodygi i pac, bladoróżowa róża historyczna Savoir-Vivre de la Malsaine dziobała ciemnoróżową Henri Martin. Angielska New Dawn zahaczała kolcami o łososiowe kwiaty Alchemista. Wojna była niezwykle krwawa. Zdarzały się dni, kiedy krzewy biły się do ostatniego płatka. Biedna pani generałowa nie zdawała sobie sprawy, że podrzucając niewinne kurze kosteczki pod różane krzewy powoduje takie zamieszanie. Mimo iż róże rosły bujnie i liście miały mięsiste, ich kwiaty, tak dobrze zapowiadające się wieczorem, rano były kompletnie zniszczone. Nikt nie wiedział dlaczego. No i generałowa miała poważny powód do zmartwienia. Tego roku bowiem zgłosiła się do konkursu o tytuł najlepszego hodowcy róż. Nagroda była nie byle jaka. Wyprawa do najwspanialszego różanego ogrodu na świecie w Sangerhausen w Niemczech. Jej zmarły mąż obiecywał kiedyś, że ją tam zabierze. No ale niestety się nie udało. A było to największe marzenie pani generałowej. Wystawa róż rozpoczynała się już następnego dnia. A tymczasem na pięknym krzewie Dame de Coeur, który zamierzała pokazać, nie było ani jednego kwiatka, ani jednego pączka. Skarpetka oczywiście nie mogła wiedzieć o zmartwieniu generałowej, jednak od razu poczuła do niej sympatię. Podeszła odrobinę bliżej i zaplątała się w różane kolce. Próbując się odczepić, zakręciła się wokół siebie najpierw raz, potem drugi raz, jednak nie przyniosło to spodziewanego efektu. Za to skarpetkowy supeł na różanej gałązce wyglądał wypisz wymaluj jak dorodny kwiat róży. A że mama małej B niedawno wyprała skarpetkę w różanych płatkach mydlanych, to i zapach miała ona całkiem jak róża. Na widok skarpetki twarz generałowej rozjaśnił uśmiech. Całkiem już chyba oślepłam. Jak to możliwe, że nie zauważyłem do tej pory tak pięknej i okazałej róży? Ba, w całym moim życiu nie udało mi się wyhodować czegoś równie zachwycającego. Jestem uratowana. Następnego dnia założyła przepiękną suknię, oczywiście w róże, głowę przysłoniła ogromnym kapeluszem, również ozdobionym różami, po czym zawiozła skrzynię z krzewem wraz z jedwabną skarpetką na wystawę. Jak się zapewne domyślacie, zdobyła pierwszą nagrodę w konkursie. Jurorzy uznali, że udało się jej wyhodować całkiem nową odmianę, którą nazwali Lola de Valence, a generałowa pojechała na wycieczkę do Sangerhausen, co dało jej wiele radości. Swoją piękną, szczęśliwą różę postanowiła zasuszyć. Obcięła łodyżkę i powiesiła kwiatem do dołu, pod żyrandolem. Czerwonej jedwabnej skarpetce było bardzo dobrze w roli róży, dlatego prawdopodobnie wisi pod lampą do dziś.
A następna opowieść będzie opowieść o skarpetce siódmej. Ale to zapraszamy już w następny dzień.